Cześć wszystkim, tu karlos jeden, a to kolejny odcinek z openingu Brawl Stars. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc zacznijmy. Dobra, dzisiaj jak widzicie na tyle, e, w tytule będziemy otwierać właśnie pierwsze megaboxy, tak? E, nazbierałem troszeczkę tych star pointsów. Postanowiłem to, że dopóki nie mam jakiejś kont-, e, postaci wymaksowanej, to postanowię, że będę otwierał w ogóle skrzynki. Gemy troszeczkę też uzb-, uzbierałem, czekajcie, przy-, e, będzie oczy-, oczywiście automatycznie kamerka przesunięta. Więc jak sami widzicie, tylko tyle mam gemów, więc postanowię, że też wydam te sześćdziesiąt gemów, jeżeli mi się uda, też na Megaboxa, więc jeżeli się uda, to otworzymy dwie Megaboxy, a jak nie, to tylko jedno. Bo otworzymy oczywiście tą ofertę, te dwie skrzynki, mam nadzieję, że coś dopnie. No i co? Przygotowałem oczywiście trzydzieści skrzynek, e, plus trzy duże. No i oczywiście jeszcze jedna z sklepu i z Megaboxy, więc e, mam nadzieję, że oczywiście się odcinek się spodoba. Tym więc pamiętajcie, tym więcej łapek w górę, więcej będzie, to postaram się więcej oczywiście skrzynek przygotować, najlepiej tych megaboxów lub dużych. I co mogę powiedzieć? A, w razie czego, temat, e, wracając do tematu. E, nie będę robił live przez jeszcze tak kilka dni max, bo tak, gardło mnie trochę boli, więc trochę za bardzo głośno nie mogę mówić. E, po drugie trochę mam kata, więc jak sobie coś kichnę, to bardzo was przepraszam. Więc e, tak nie wiem, do dwóch max dni, czwartek może środę, jak dam radę, nie obiecuję, może sobie wtedy streama, może dzisiaj zrobię, ale nie obiecuję, bo na serio trochę gardło mnie boli, boli trochę. Wczoraj jeszcze było gorzej, ale dzisiaj jest trochę lepiej, więc nie chcę troszeczkę gardła przy... no wiecie, żeby bardziej mnie bolało, więc postaram się, nie wiem, zobaczymy. Eee, tego, eee, bardzo wam w ogóle jeszcze bardzo bym prosił o zagłosowanie w ankiecie, eee, w karcie społecznościowej, bo mam taką bardzo ciekawą serię do nagrywania, czy na, oczywiście na live będzie. I to zajmie może tak z dziesięć piętnaście live'ów, może więcej. Eee, I to będzie challenge w Minecrafcie, ale jaki to challenge, to sami musicie sobie przeczytać, więc bardzo bym prosił o zagłosowanie na YouTubie lub na Discordzie. Będę bardzo wdzięczny, czy będę miał to nagrywać, e, Boże, streamować, może sobie nagrywać, zobaczymy. Więc jeżeli będziecie, e, jeżeli będziecie mogli, to bardzo, proszę was o zagłosowanie. Dobra, to bez, e, tam już pitu pitu. Idziemy oczywiście na opening, tylko oczywiście standardowo z-, pozdrawiamy oczywiście klub, czyli Rosyni Knoka, bo oni tylko się załapali. Resztę oczywiście też pozdrawiam, jeżeli ktoś jest w klubie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, zapraszam oczywiście serdecznie do klubu. P-, padło parę osób nowych. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Oczywiście pamiętajcie, nie zmuszam, jeżeli ktoś nie chce, ale jeżeli ktoś chce, zapraszam, od tysiąca pucharków przyjmujemy. Może damy, może też do osiemset, ale zobaczymy. Więc Zaczynamy opening małych skrzyneczek. Zobaczmy, co dropnie. Colt i Tada. O, siedemdziesiąt monet. Penny, Tada i bilet. Dobra. Bull, Barley. Kolejny bilecik. Dobrze, bo do Barleya jak najwięcej. Bull, Barley. Kolejny Barley. Dobrze jest. Shelly, Tara. No, liczę na te gemy, bo bardzo mi potrzeba tych szesnastu gemów. Zobaczymy. O, ładnie poszło też z złoto. Mamy nową postać. Mamy Daryla. No okej, bardzo... W sumie do Daryla nie wiem, czy bym chciał w sumie grać, ale zobaczymy. Niby coś fajne ma ataki na początek, ale może być. Zawsze jakaś postać, więc brawo. Dla, dla Brawl Starsa, że dało mi jakąś postać. Tadę i Bull. Broka, Rico i bileciki. E, Rico, Dy Dynamike. Tego nie mogę, w ogóle nie mogę wypowiedzieć tego Dynamike'a czy jakoś tak, więc troszeczkę mogę mówić dziwacznie. Oj, przepraszam, nie ten przycisk. E, Poco, Jessie i bileciki, sztuk dwie. E, Bo, Jessie. Właśnie, ostatnio w ogóle miałem trzy tysiące pucharków, więc nowa postać mi dopła ten Bo za trzy tysiące. O kurde, wpadło tam dwadzieścia pięć, nieźle. Kurde, za dużo razy to klikam. Bull, Tada. Nic ciekawego, Colt, El Primo, jeden bilecik. Colt, Darryl, Carl i El Primo, Dynamike i Shelly, Colt i Darryl, El Primo i Tada, Tada i Poco, ładnie te monety poszły. Rosanita, El Primo i Poco, też ładnie te monety poszły. Barley i Colt, dobrze, do Barley jak najwięcej. Darryl, Tada, Bull, Tada i bilecik oczywiście. Kurde, za szybko klikam. Eee, Tada i Brock. Rosa, Rico. I to była w ogóle ostatnia skrzynka z tych małych. Mamy już tysiąc monet, więc mamy już oczywiście ósmy poziom do yy, Barleya, czyli osiem mocy. Dobra, to teraz oczywiście duże skrzyneczki. Zobaczmy, co wypadnie. Monety, Bull, Poco, Rosa. O, troszeczkę tak słabo. O, troszeczkę poleciał monet, Bull, El Primo i Carl. No też nie tak za dużo. Monety, Penny, Darryl, Dynamike, bilet i pięć gemów. No pięć tak gemów, no tak troszeczkę, no nie... No, jeszcze jedenaście gemów brakuje, więc... Myślę, że z tych dwóch skrzynek wypadnie chociaż przynajmniej jedenaście gemów, chociaż z Megaboxowa. To otwieramy.
Za pięćset. O, ładnie monety poszły. Daryl, czterdzieści cztery sztuki, pięć bilecików. Ładnie, ładnie. No i dzisiejszy główny odcinek, tematyka mega skrzynka. Pierwsza będę w życiu otwierał, zobaczymy. Tu też oczywiście kolejnych osób pozdrawiamy. Kno-, Korkiego jeszcze. Uff, zobaczymy, co dropnie. Pierwszy raz otwieram mega skrzynkę na B-, Brawl Starsie od dwóch tygodni gry, więc uwaga. dwieście monet, Dynamike, Rico, Barley, dwadzieścia jeden, Bull, Shelly. O, troszeczkę mogłoby lepiej. Podwójne tokeny. Jest piętnaście tokenów, czyli oznacza to, że jeszcze otworzymy oczywiście drugą skrzyneczkę. Tam chyba kowa-, kamerka jeszcze powoli, tam będziemy oczywiście powoli się przesuwać. Więc mamy sześćdziesiąt. Otwieramy drugiego megaboxa. Ciekawe, co nam dropnie, waga. dwieście trzydzieści jeden, Bulla, Jessie, Dynamike, Rosa, El Primo i uwaga, dwie sztuki, pięć bilecików i trzy gemy. No cóż, jak oceniam te dwa megaboxy? Na pierwszym było fajnie, ale drugie taka słaba, no troszkę bym powiedział. No ale cóż, dopiszmy oczywiście postać Daryla, jestem sobie zadowolony, zawsze jakaś postać oczywiście do kompletu. E, ile w ogóle jeszcze brakuje do odblokowania? Nie, wszystkie właśnie ba-, wszystkie rzadkie już odblokowaliśmy, więc jestem z tego powodu zadowolony. Oczywiście idziemy ulepszać Barleya na poziom ósmy, czyli moc osiem, osiemset monet, poszło, nie ma już. Teraz oczywiście trzeba zbierać tysiąc dwieście pięćdziesiąt i można w końcu powoli zbierać na te star pointsy. Mam nadzieję, że chyba dobrze wypowie-, mówię te star pointsy, więc chyba to wszystko. Eee, więc co mogę powiedzieć? Wa-, w ogóle możecie się pochwalić w komentarzu, ile dostaliście tych gwiezdnych punktów za ostatni sezon, bo wczoraj był koniec sezonu. Ja nawet tylko jedynie sto dwadzieścia, nie, przepraszam, sto sześćdziesiąt punkt, y, punktów do tych gwiezdnych punktów. Za jeden tylko, e, Barleya, bo tylko Barleya na cześć gram, więc ja jestem sobie zadowolony. Możecie oczywiście pochwalić się też, co wam ostatnio topło. Możecie oczywiście się pochwalić, co wam, ile macie, e, tego, ile dostaliście gwiezdnych punktów za sezon. No i co? Ba-, jeszcze raz powtarzam, zapraszam serdecznie do klubu, jeżeli będzie ktoś chciał, zapraszam Młotki Kalosa. Zapraszam też serdecznie na Discorda, bo ostatnio były wyniki konkursu. Zoba-, możecie sobie zobaczyć, czy to ty wygrałeś konkurs.
No i co mogę powiedzieć? Bardzo wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie oczywiście o zagłosowaniu w ankiecie lub na Discordzie, będę oczywiście wdzięczny. Eee, I to chyba wszystko. Jak zawsze będę się powtarzać, no bo to taki youtuber niedobry, który zawsze się powtarza. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli oczywiście wam się odcinek się spodobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć, miłego dnia lub wieczoru życzę. Bye lajndo. Czy jakoś tak się mówi.